Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj robimy sobie przesłania anielskie na dany moment, więc kiedy natraficie na ten film, po prostu jest to przekaz na teraz. I macie do wyboru dzisiaj jedną z trzech figurek. Pierwsza figurka to jest aniołek z różowym sercem i z takim różowym właśnie wiankiem w róże. Aniołek numer dwa to aniołek cały biały z srebrnym brokatem. I aniołek trzy to aniołek z jadeitem. I tak, i teraz dajcie sobie chwilkę i wybierzcie grupę, która najbardziej do Was w tym momencie przemawia. A ja przechodzę już do grupy numer jeden. I witam osoby, które wybrały grupę numer jeden. Już patrzymy, co ważnego Wasz anioł pragnie Wam na ten moment przekazać. Jaką ważną informację na ten moment. Okay. Hmm. Wy macie kartę wizji. Teraz Wam powiem, um, troszeczkę zrobimy to przesłanie anielskie w innym stylu niż zawsze, dlatego że po prostu powiem Wam to w formie jakby wiadomości, jakiej chce Wam po prostu Wasz anioł coś przekazać. Więc um, okej. Powiem teraz po prostu to w takim stylu, jakby to po prostu chciałam po- powiedzieć teraz anioł, więc będę jakby takim przekaźnikiem informacji. Więc tak, um, nie martw się o sytuacje, których teraz doświadczasz. Um, nie martw się o to, jak one dalej się potoczą. Za bardzo zamartwiasz się tym wszystkim, co teraz cię spotyka. Za bardzo też zamartwiasz się tym, co będzie, a zapominasz o tym, co jest najważniejsze tu i teraz. Cały czas cię prowadzimy, cały czas otrzymujesz nasze wsparcie. Jeżeli czujesz, że jest już bardzo ciężko i nie wiesz, jak sobie poradzić z pewnymi sytuacjami, po prostu poproś nas o pomoc, krótką modlitwą czy po prostu wezwaniem, a zawsze wskażemy Ci właściwą drogę. Tak naprawdę każdego dnia pojawiamy się w Twoim życiu i dajemy Ci znaki, które po prostu przeoczasz. Musisz trwać w chwili obecnej, żeby dostrzec to, co chcemy Ci przekazać, co chcemy Ci powiedzieć.
Bo tak naprawdę znaki, żebyś mogła zobaczyć znaki, które ci dajemy, a dajemy ci je cały czas, musisz tkwić w teraźniejszości, musisz otworzyć swoje oczy i zobaczyć te szczegóły, na które chcemy, żebyś zwróciła uwagę. One mogą być cennymi wskazówkami co do twojej przyszłości, czy też po prostu mogą dodać ci otuchy. W momencie, kiedy zobaczysz od nas wskazówki, w momencie, kiedy zobaczysz od nas um, radę na przyszłość, czy radę na teraz, której potrzebujesz, od razu poczujesz ciepło, poczujesz się bezpiecznie i w końcu poczujesz wewnętrzny spokój, bo uświadomisz sobie, że tak naprawdę nigdy nie jesteś sama ze swoimi problemami i nawet jeżeli bardzo się zamartwiasz, my cały czas jesteśmy przy tobie, tylko musisz zacząć się rozglądać. Musisz też poprosić nas o pomoc, jeżeli z czymś sobie nie radzisz. Za bardzo uciekasz w przyszłość lub tkwisz w przeszłości. Czas skupić się na tym, co jest tu obecne, bo przeoczasz najważniejsze rzeczy. Musisz zrobić sobie przerwę. Być może to jest czas, w którym powinnaś zastanowić się na nowo, czego tak naprawdę od życia chcesz, co tak naprawdę sprawia ci największą przyjemność, jakie są twoje marzenia, co zawsze chciałaś robić. Nie pozwól, żeby małe przeszkody na twojej drodze Zapomniałaś tak naprawdę, co chciałaś zawsze robić w życiu. Być może zapomniałaś o tym, co dla ciebie w życiu zawsze było najcenniejsze. W tym momencie jest to najlepszy czas na to, żeby w końcu zrobić sobie przerwę, żeby odpocząć i żeby na nowo zastanowić się, dokąd zmierzasz, co chcesz zrobić, co chcesz osiągnąć, jakie masz plany, jakie masz marzenia, bo w twoim życiu mogła pojawić się rutyna. Możesz tak naprawdę nie czuć satysfakcji i szczęścia z każdego dnia, który tak naprawdę jest darem. I jest to czas, w którym, który bardzo szybko ci przemija. A w momencie, gdy pojawiają się problemy, nie potrafisz myśleć na spokojnie, nie potrafisz w tym momencie myśleć o tym, co będzie dla ciebie najlepsze.
Tylko skupiasz się na tym, że jest problem i nie wiesz, jak go rozwiązać. Teraz jest czas na to, żebyś odpoczęła, żebyś znalazła dla siebie chwilę, skupiła się na sobie, na tym, żebyś zrozumiała, co tak naprawdę chcesz. W momencie, kiedy zrozumiesz, czego tak naprawdę pragniesz, wtedy małe problemy na twojej drodze znikną i pomożemy ci wszystko rozwiązać. Największym problemem jest moment, w którym nie wiemy, dokąd zmierzamy, nie wiemy, po co zmierzamy i jesteśmy zagubieni i każdy dzień dla nas jest ciężki. Wtedy właśnie nie potrafimy znaleźć rozwiązania danego problemu, czy rozwiązania dla naszego smutku, dlatego że sami nie wiemy, czego chcemy. Dlatego tak ważne jest w tym momencie, żebyś odpoczęła, żebyś na nowo zastanowiła się, co chcesz robić. Potraktuj to, że kolejny dzień jest kolejnym darem, kolejną możliwością do zmienienia po prostu wszystkiego. Tylko musisz się na to otworzyć. Być może teraz w swoim życiu doświadczysz bardzo dużo stresu. Być może przez całe zabieganie, przez całe zamieszanie nie miałaś czasu zadbać o siebie. Jesteśmy tu po to, żeby ci przypomnieć o tym, że musisz dbać o siebie, o swoje dobro, o swoje emocje. Nie żyj jak robot, nie jesteś robotem, jesteś człowiekiem, masz swoje emocje, masz uczucia. Bądź dla siebie łagodna. I nawet w momencie, kiedy coś ci nie wyjdzie, nie obwiniaj siebie za to. Jesteśmy tylko ludźmi, popełniamy błędy, ale pamiętaj, że póki żyjemy, możemy tak naprawdę naprawić wszystko w naszym życiu. Więc najlepsze, co możesz teraz dla siebie zrobić, to po prostu dać sobie czas, poprosić nas o pomoc i zobaczyć, jakie wskazówki dostaniesz. Jeżeli od dłuższego czasu chciałaś coś zmienić, jeżeli od dłuższego czasu coś nie dawało ci spokoju, to jest dobry właśnie czas na zaplanowanie nowych rzeczy, na zaplanowanie całkiem nowych postanowień.
Pamiętaj, że w życiu musisz być dla siebie najlepsza, jak tylko możesz. Dlatego, że nikt nie jest w stanie o ciebie zadbać tak, jak ty sama. Dbaj o siebie, dbaj o to, w jaki sposób siebie traktujesz. Dbaj o swoje emocje, o swoje uczucia. Bądź dla siebie najważniejsza. Jeżeli masz jakieś problemy materialne, jeżeli masz problemy, <clears throat> jeżeli masz jakieś problemy w pracy, pamiętaj o tym, że wszystko da się rozwiązać, a my pomożemy ci w tym, żebyś mogła cieszyć się życiem i żeby wszystkie twoje problemy zostały rozwiązane. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sama, ale również pamiętaj, że to ty decydujesz o tym, co robisz w swoim życiu i w którą stronę chcesz iść. Pamiętaj o tym, że to ty jesteś autorem swojej własnej książki i że to ty tak naprawdę możesz napisać tą historię od nowa inaczej. Więc jeżeli pragniesz coś zmienić, to zrób to. Idź w stronę, idź drogą, o której zawsze pragnąłeś, zawsze pragnęłaś iść i po prostu a, słuchaj głosu serca. Jesteśmy tu dla ciebie. Widzimy, że po prostu gdzieś się zagubiłaś, ale jesteśmy tu, żeby ci pomóc. Pamiętaj, że największa radość kryje się tu i teraz, a czas cały czas przemija. Więc jest to najlepszy moment do tego, żeby się otrząsnąć, żeby zastanowić się nad nowymi rzeczami, które chcesz wprowadzić w swoje życie i zastanowić się, kim tak naprawdę jesteś i czego pragniesz od życia. Pamiętaj również, że zawsze, gdy poprosisz nas o pomoc, przyjdziemy Ci z pomocą. Nieraz przychodzimy pod postacią ludzi i jakiś człowiek podpowie Ci. Czasami pojawiamy się pod postacią różnych rzeczy spotkanych na Twojej drodze. Czasami pojawiamy się pod postacią muzyki, czasami pod postacią filmów, książek, słów, reklam, tytułów. Po prostu otwórz się na wskazówki, które chcemy Ci dać.
Więc tak, słuchajcie, to było całe czytanie dla Was, dla Waszej grupy. Mam nadzieję, że czytanie z Wami rezonuje. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie mi znać. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze. I do zobaczenia w kolejnych filmów i przechodzę już do grupy numer dwa. Witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer dwa. To czytanie będziemy robić troszeczkę innym sposobem. Będę przekazywać Wam jakby informacje bezpośrednio od Waszych aniołów, od tego, co aniołowie chcą Wam na ten moment przekazać, więc będzie to troszeczkę inne czytanie niż zazwyczaj. Więc już patrzymy, co ważnego aniołowie chcą Wam tutaj przekazać. Nie martw się, jeżeli coś nie idzie po Twojej myśli. Nie martw się, jeżeli coś poszło nie tak. Nie wątp w swoją siłę, nie wątp w siebie przy pierwszym potknięciu. Jesteś bardzo silną osobą. Nie poddawaj się na tak, na takim początku drogi. Widzimy, jak się starasz, widzimy, ile pracy, ile serca wkładasz w to, co robisz. Jak bardzo chcesz dać od siebie wiele dobrego dla innych ludzi, ile i jak wiele dobra jest w tobie. Pamiętaj, że przy każdym potknięciu jesteśmy przy tobie i zawsze podniesiemy cię. Zawsze pomożemy ci wstać. Jeżeli to jest twoje postanowienie, jeżeli czegoś bardzo pragniesz, a na swojej drodze spotykasz ludzi, którzy starają się ciebie zdemotywować, starają się powiedzieć, że to nie jest twoja droga, starają się powiedzieć, że to nie jest osoba dla ciebie, starają się powiedzieć, że nie dasz rady. Pamiętaj, że ograniczenia są tylko i wyłącznie w twojej głowie. Wszystko, co zapragniesz w sercu i wychodzi ono z prawdy, możesz osiągnąć. Więc nie poddawaj się tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś ci powie, że to nie jest dla ciebie, że nie dasz rady, że zasługujesz na coś innego. Ty sama najlepiej wiesz, co jest dla ciebie najlepsze.
Nie rezygnuj z planów, nie rezygnuj z marzeń, nie rezygnuj z swoich postanowień przy pierwszym potknięciu. Pamiętaj, że zawsze możesz wstać, otrzepać się i pójść naprzód, iść dalej. Jesteśmy przy tobie cały czas. Wiemy, że jesteś bardzo delikatną osobą, że bierzesz do siebie słowa innych, że słowa innych potrafią bardzo mocno cię zranić. Pamiętaj, że w naszych oczach jesteś wyjątkowa, jesteś miłością i zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Nie pozwalaj innym traktować cię źle. Pamiętaj, że zawsze masz wybór. Nie musisz słuchać osób, które chcą dla ciebie źle, które cię obrażają, które nie są życzliwe wobec ciebie. Dbaj o swoje dobro, o to, jak ty się czujesz, bo nikt za ciebie życia nie przeżyje. Idź swoją drogą, nie poddawaj się. Jeżeli masz marzenia i plany, idź w ich kierunku. Pamiętaj, że ludzie zawsze będą gadać, ludzie zawsze będą mieć opinię na twój temat. Najważniejsze jest to, co ty masz w sercu i jak się z tym czujesz. Jeżeli kierujesz się sercem i swoim najwyższym dobrem, zawsze będziemy przy tobie, będziemy cię wspierać. Pamiętaj również, że wszystkie osoby, które spotykamy w swoim życiu, na swojej drodze, czasami poprzez takie złe traktowanie mają cię czegoś ważnego nauczyć. Być może stawiania granic, być może większej pewności siebie. Może to czas, żeby uwierzyć w siebie i nie dać się innym manipulować. Pamiętaj, że twoje zdanie, twoje życie powinno być dla ciebie najważniejsze, a nie to, co inni na twój temat mówią lub robią. Zawsze masz wybór. Zawsze możesz wszystko zmienić, zaczynając od zaraz.
Masz prawo mieć odmienne zdanie, masz prawo iść swoją drogą. Jesteś pełną miłości istotą, która może zdobyć wszystko, o czym tylko śni. Możesz zdobyć wszystko, o czym marzysz. Nie idź za tłumem, jeżeli czujesz, że twoje serce chce iść inną drogą. Dokonuj wyboru sama, w zgodzie ze sobą, żeby później nie żałować, że nie zrobiłaś czegoś, bo się bałaś lub ktoś ci odradził. Jeżeli świadomie podejmujesz swoje decyzje, jeżeli świadomie wiesz, że czegoś chcesz i czegoś pragniesz, poproś nas o wsparcie, zawsze ci pomożemy. Ale nie poddawaj się przy pierwszym potknięciu. Zawsze da się wszystko naprawić. Ciesz się życiem. Ciesz się wszystkim, co cię otacza. Przed tobą jest coś wspaniałego. W twoją stronę idzie coś bardzo dobrego. Jeszcze tego nie widzisz, ale to do ciebie przyjdzie. Dlatego, że zawsze działasz z dobrego serca, zawsze chcesz dla innych jak najlepiej. Jesteś bardzo wrażliwą osobą i być może starasz się zadowolić wszystkich dookoła, ale brakuje ci tej pewności siebie. Niezależnie co się dzieje, niezależnie czy popełniłaś jakiś błąd, niezależnie czy jesteś na początku jakiejś drogi, jakichś postanowień i jesteś na siebie zła, bo czegoś nie zrobiłaś, nie dotrzymałaś słowa. Wszystko jest dobrze. Zawsze masz wybór, możesz zawsze wszystko naprawić, ale jeżeli nie jesteś zadowolona z tego, co się dzieje teraz, posłuchaj swojego głosu serca i kieruj się nim. Niezależnie, czy spodoba to się twojemu otoczeniu, czy spodoba się to innym, czy spodoba się to twojemu partnerowi. Jeżeli czujesz, że dzięki czemuś będziesz szczęśliwa i robisz to w zgodzie ze sobą, z dobrego serca dla samej siebie, nie zastanawiaj się, tylko działaj. Rób, dbaj o swoje szczęście. Ciesz się tym życiem.
I tak, słuchajcie, to było całe przesłanie dla Was, dla grupy numer dwa. Dajcie koniecznie mi znać w komentarzu, czy czytanie z Wami rezonuje. Ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze i do zobaczenia w kolejnych filmach i papa. I witam osoby, które wybrały grupę numer trzy. I słuchajcie, to czytanie będzie troszeczkę inne, bo będę jakby mówić Wam prosto jakby od Waszych przewodników, jakby prosto właśnie e, powtarzać to, co chcą Wam przekazać Wasi aniołowie. Więc to czytanie będzie troszeczkę inne. I już patrzymy, co dla Was, co dla grupy numer trzy ważnego aniołowie pragną przekazać. Być może zastanawialiście się również nad wyborem grupy numer dwa, bo to jest bardzo podobna sytuacja. Już niedługo to, na co czekasz, przyjdzie w Twoją stronę. Niedługo wszystko się wyjaśni, niedługo cała sytuacja zostanie pozytywnie rozwiązana. Niedługo zrozumiesz wiele rzeczy i będziesz mogła się cieszyć wynikiem tej sytuacji. Mimo że tego nie widzisz, cały czas działamy i pracujemy nad tą sytuacją, pracujemy nad rozwiązaniem tej sytuacji, tyle że nie możemy przyspieszyć niektórych spraw. Natomiast rozwiązanie tych spraw jest już całkiem blisko. Mimo że może tego nie widzisz, to niedługo to, na co czekasz, przyjdzie. Daj temu jeszcze troszeczkę czasu i zaufaj nam, że pracujemy nad tym. Pracujemy nad tym, żebyś mogła cieszyć się życiem, żebyś mogła cieszyć się z tej sytuacji, rozwiązania tej sytuacji i żeby wszystko się ułożyło. Cały czas staramy się zrobić wszystko, co w naszej mocy, żeby wszystko dobrze się zakończyło. Więc nie bój się więcej, nie zamartwiaj się. Jesteśmy przy tobie. Jesteś silną kobietą, jesteś silnym mężczyzną. Czasami pewne rzeczy nie są zależne od ciebie. Zrobiłeś już wszystko, co mogłeś zrobić w tej sytuacji. Teraz jest czas, żebyśmy my mogli działać w Twoim imieniu i dla Twojego dobra.
Czasami nie da się, mimo bardzo dużych chęci, przyspieszyć czegoś, zmienić kogoś zdanie, zmienić kogoś decyzję. Pamiętaj, że niezależnie od wyniku, który przyjdzie, będzie on dla Twojego najwyższego dobra, dla Twojego najwyższego szczęścia. Mimo że początkowo może nie będziesz tego zauważać. Zajmij sobie ten czas czymś innym. Być może czekasz na swoją prawdziwą miłość, być może czekasz na decyzję z pracy, z urzędu, na wiadomość, na rozmowę z kimś dla ciebie ważnym. W końcu wszystko to do ciebie przyjdzie. Natomiast teraz jest czas, żebyś zadbała o siebie, zadbała o rodzinę, zadbała o swoich bliskich, zadbała sama o siebie. Zajęła czymś umysł. Na chwilę oderwała się od tych myśli, czego nie masz. Zastanów się teraz, za co jesteś tak, nie, tak naprawdę wdzięczna. Za co tak naprawdę jesteś wdzięczna teraz w swoim życiu i co sprawia ci największą radość. Gdy skupisz się na tym, co pozytywne w twoim życiu, na wdzięczności, przyspieszysz nasze działanie w tym, na co czekasz. Daj nam jeszcze chwilę. <laughs> Ale przez ten czas się nie zamartwiaj. Przez ten czas zajmij się sobą, tym, co sprawia ci największą przyjemność. Będziesz widzieć od nas powtarzające się liczby, powtarzające się słowa, powtarzające się znaki. To będzie znak od nas, jasny dla ciebie, że jesteśmy przy tobie i chcemy dla ciebie jak najlepiej i że cały czas nad tym pracujemy. Więc nie martw się, tylko zajmij się teraz tym, co jest dla ciebie najlepsze. Nad tym, co sprawia ci największą przyjemność. Zajmij czymś swoje myśli i daj nam działać. Wszystko dobrze się ułoży, a odpowiedzi, których szukasz, do ciebie przyjdą. Tak, kochani, to było całe moje przesłanie anielskie dla Was. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy czytanie z Wami rezonuje. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze i najlepsze. Do usłyszenia w kolejnych filmach i pa pa.